Jesteśmy ludźmi, dla których liczy się wnętrze. Recykling leży u podstaw naszego procesu produkcyjnego. Złom po przetopieniu na stal w piecach elektrycznych i uszlachetnieniu jest przetwarzany na nowe wyroby. Tak wewnątrz naszej firmy rozpoczyna się nowy cykl życia stali. Rozumiemy wnętrze jako siłę, rzetelność i niezawodność. Jest dla nas inspiracją do ciągłego rozwoju naszej myśli technologicznej. W CMC Poland stawiamy na poszukiwanie innowacyjnych rozwiązań, dzięki którym nasi klienci otrzymują produkty idealnie dopasowane do swoich potrzeb, zaprojektowane z myślą o korzyściach dla użytkownika i przyjazne środowisku naturalnemu. Takie podejście pozwala nam być liderem w branży. Gramy zespołowo. Nie ustajemy we wspólnej drodze do celu, czyli obsłudze klienta na najwyższym poziomie. Wsłuchujemy się w otaczający nas świat. W zrównoważony sposób czerpiemy z niego siłę do codziennej pracy. Zbudowaliśmy przeszłość, aby teraz dbać o przyszłość. Przyszłość zaczyna się dzisiaj. Liczy się wnętrze.